Bo zaczynasz widzieć, o czym myślisz.
Mhm.
I jeżeli zaczynasz dostrzegać pewne wzory w swoim spo- sposobie myślenia, to okazuje się, że możesz wybrać. Czy ja chcę tak dalej, ja chcę tak dłużej, czy może ja rzeczywiście już tak dłużej nie chcę i chcę to zmienić. I w jaki sposób, um, znaczy w jaki sposób to jest już um, dalszy etap tego, ale jeżeli widzisz, o czym myślisz, to możesz te myśli wybrać.
Mhm.
Jesteś ich świadoma.
Mhm.
Bardziej i bardziej, jeżeli praktykujesz to przez dłuższy czas. Jest aktywność fizyczna jako kolejny krok, żeby rzeczywiście obudzić się, poruszyć swoje ciało, bo my, um, zobacz, to jak się czujemy wpływa na naszą fizjologię. Jak my się czujemy, nasze ciało jak się porusza.
Mhm.
Jak jesteśmy smutni, jak czujemy, że mamy totalnego doła, a jak nasze ciało funkcjonuje, jak czujemy totalną euforię i radość.
Mhm.
To jest bardzo mocno ze sobą powiązane. Tylko co by się stało, jakbyśmy na przykład odwrócili tą perspektywę i nie dyktowali naszego zachowania i samopoczucia emocjami, jakie do nas dochodzą.
Mhm.
Tylko żebyśmy poprzez naszą postawę wpływali na to, jakie emocje e, czujemy.
Mhm.
To jest niesamowity przełom.
Mhm.
E, wymieniłem cztery kroki. Świadoma cisza, afirmacje, aktywność, pisa- czytanie.
Mhm.
Czytanie treści rozwojowych, tak żeby rzeczywiście wpływać na ten mindset w taki sposób, że zyskujesz, zgarniasz trochę taką jakby nową perspektywę, że twój świat nie jest wyryty w kamieniu i że to, co ty widzisz, nie jest jedyną możliwą rzeczywistością i alternatywą, tylko jeżeli czytasz rzeczywiście książki z różnych obszarów rozwoju osobistego, to może się okazać, że te perspektywy mogą być zupełnie różne.